Porucznik Krystyna Kudela, sanitariuszka i żołnierz A K. Zawsze pomocna, życzliwa, serdeczna, prawdziwa patriotka miłująca swoją ojczyznę. Rodzina pani Krystyny Kudeli udostępnia nam cenne materiały z rodzinnego archiwum. Nie były one jeszcze nigdy publikowane. Na podstawie wspomnień i dokumentów opowiemy Wam historię z perspektywy naszej bohaterki.
Urodziłam się dnia dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku w Janowicach koło Miechowa. Rodzina patriotyczna, ojciec Piłsudczyk. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku uczęszczałam do szkoły powszechnej. W klasie trzeciej należałam do drużyny zuchów Leśne Duszki, a już od klasy czwartej do drużyny harcerskiej Maki. Także do szkolnego koła Polskiego Czerwonego Krzyża. Po ukończeniu kla-, klasy szóstej kończę na tajnych kompletach dwie klasy gimnazjum. tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Koniec sierpnia. Mobilizacja. P C K organizuje pomoc żywnościową dla poborowych przejeżdżających koleją. Jako harcerka wraz z innymi roznoszę żywność wzdłuż wagonów. pierwszego września wybucha wojna. Ojciec dostaje rozkaz ewakuacji wraz z rodziną na wschód. Wokół stacji żołnierze kopią okopy. Tu spodziewana jest bitwa. drugiego września wyjeżdżamy. Do osiemnastego września wraca ojciec. Musi zgłosić się do pracy. Wracamy do Proszowic. Tu siódmego września była wielka bitwa. Zginęło stu dwudziestu trzech żołnierzy, a wielu trafiło do niewoli. Na początku października P C K przeprowadza ekshumację poległych żołnierzy. My, harcerki i harcerze, pomagamy przy przenoszeniu zwłok na cmentarz. dwudziestego września otwarto szkołę. Jestem w klasie szóstej. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty jeden na tysiąc dziewięćset czterdziesty dwa. W Kocmyrzowie dyżurny ruchu nie oddalał radia, lecz podłączył do telefonu służbowego i co dzień o godzinie dwudziestej pierwszej nadaje wiadomości, wiadomości radia B B C. Nie wiemy, że ojciec jest komendantem skrzynki kontaktowej. Wiadomości radiowe przepisuje i podaje do Związku Plantatorów Tytoniu, gdzie jest całe gniazdo konspiracji Zwią-, Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej. Na skutek donosu przez wrotniczego Gestapo aresztuje ojca i dyżurnego ruchu. Przyjaciel ojca zostaje za-, zastrzelony podczas próby ucieczki, a ojca po ciężkich torturach skazali na więzienie do końca wojny. Przychodzi rozkaz opuszczenia mieszkania służbowego. Znów wyjazd do wuja. Dostajemy dużą izbę i małe pomieszczenie z wnęką, gdzie schowana broń krótka. Tę broń, piętnaście sztuk, od żołnierzy wujek przekazał dla powstałej spontanicznie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku młodzieżowej organizacji podporządkowanej Batalionom Chłopskim o nazwie Polska Organizacja Patriotyczna Młody Orzeł. Była to organizacja apolityczna, czysto wojskowa, uznająca generała Sikorskiego i rząd w Londynie.
trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, mając ukończone wymagane szesnaście lat, złożyłam przysięgę do tej organizacji na ręce komendanta sierżanta Sępa. Teraz dowiedziałam się, że w naszym mieszkaniu znajduje się skrytka z bronią, która, którą dotychczas kuzyn Edek się opiekował i wydawał przed akcją na hasło. Teraz Sęp przekazał mi tę funkcję, a poza tym zajmowałam się kolportażem pism konspiracyjnych. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w ramach scalania organizacji batalionów chłopskich, Narodowej Organizacji Wojskowej i innych z Armią Krajową weszliśmy do Inspektoratu Maria. Maria A K, placówka Sarna w Słaboszowie. Przysięgę do A K złożyłam na ręce porucznika Olgierda Józef Malara. Miałam wtedy ukończone siedemnaście lat. Zostałam skierowana na kurs sanitarny prowadzony przez panią Wandę Kańską w Miechowie. Po kursie otrzymuję funkcję sanitariuszki plutonu i biorę udział w niektórych akcjach, na przykład w obronie pacyfikowanego Skalbmierza i innych mniejszych miejscowości. Po wybuchu Powstania Warszawskiego zostaję skierowana przez majora Sępa do rozpoznania działań kilku grup skoczków sowieckich, którzy nawiązali współpracę z placówką Jadwiga Armii Ludowej i miejscową Polską Partią Robotniczą. Miałam wyśledzić, gdzie przebywają i czy mają radiostacje. A poza tym są uciążliwi dla mieszkańców Janowiec i okolicy. Przy pomocy kuzyna łatwo wykryliśmy ich miejsce przebywania w jarach porośniętych lasem. czternastego sierpnia, będąc tam, widzieliśmy nadawanie przez telegrafistkę sygnału w języku rosyjskim. Ona już od kilku dni nadawała o tej samej porze. szesnastego sierpnia usłyszeliśmy z odległości trzech kilometrów wybuchy granatów i strzelaninę z broni maszynowej. To Niemcy z Miechowa namierzyli działającą radiostację i jadąc za pelengatorem dojechali do wsi Góry Miechowskie i tu natknęli się na oddział partyzancki Skrzetuski. Wywiązała się ciężka walka, podczas której zginął dowódca oddziału Żbik i strzelec Luboń z Rabki. Następnej nocy usłyszeliśmy dobijanie się do drzwi i krzyki po rosyjsku. Kiedy wujek otworzył drzwi, oni zaraz weszli do mieszkania i zabrali z łóżka kuzyna, dalej szukając dziewczyny, którą była z nim w jarach. Za to, że donieśli Niemcom o ich pobycie i radiostacji, zostają skazani na karę śmierci. Mnie nie zna. dwudziestego piątego sierpnia. Bombardowanie naszej bazy w folwarku Knyszyn w lasach sancygniowskich. Ginie moja najlepsza koleżanka Jadzia Krętówna z Warszawy, pseudonim Mila. Po bombardowaniu major Tysiąc zwolnił do domu żołnierzy, zostawiając tylko trzy oddziały partyzanckie dla obrony ludności. Po upadku Powstania Warszawskiego zostałam zabrana do obozu pracy, do Starego Korczyna.
To nie był obóz harcerski, jakby ktoś pomyślał. W grudniu w trójkę zorganizowaliśmy ucieczkę. Musiałyśmy uciekać, ponieważ naraziłem się Niemc-, naraziłem się Niemcom, bo jeden człowiek, pan Bolek z Narodowych Sił Zbrojnych, słyszał, jak śpiewałam pieśń obozową. O Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. I namówił mnie, abym zaśpiewała tę pieśń w ostatnią niedzielę Adwentu w kościele na chórze. On wystara się o przepustkę. Oczywiście, zgodziłam się i zaśpiewałam. W kościele na mszy było pełno Niemców, ale nie wszyscy rozumieli. Zainteresował się Unterscharführer S S. Trzeba było ratować się ucieczką. Najgorzej było zdobyć kenkarty, ale i to załatwił pan Bolek. dwudziestego trzeciego grudnia byłam już w domu. Tutaj zastałam stacjonującą brygadę świętokrzyską N Z. dwunastego stycznia ofensywa sowiecka. Zostałam aresztowana dnia piątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i osadzona w piwnicy U B na Jagiellońskiej w Miechowie. Tam codziennie prowadzono mnie na przesłuchanie, podczas którego stale pytano mnie o broń, którą przechowywałam. Nie wierzyli, że wszystko oddałam porucznikowi Olgierdowi. Po tygodniu bicia i przesłuchiwań zostałam zwolniona i zaraz wraz z siostrą wyjechałam do Krakowa do krewnych. Tam zapisałyśmy się do gimnazjum i liceum, aby kontynuować naukę rozpoczętą na tajnych kompletach. Będąc w klasie maturalnej dwudziestego piątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku zostałam wezwana na Plac Inwalidów do Urzędu Bezpieczeństwa w celu udzielenia wyjaśnień. Kiedy zgłosiłam się na U B, najpierw zaprowadzono mnie do piwnicy, gdzie było bardzo dużo ludzi. W kucki przesiedziałam do rana, kiedy wezwano mnie na przesłuchanie. Za stołem w pomieszczeniu, gdzie weszłam, siedział oficer, a obok stało dwóch żołnierzy i maszynistka. Najpierw musiałam podać swoje personalia i obecny adres. Następnie ten oficer zapytał mnie, kto to jest to. Zorientowałam się, że chodzi o sierżanta Stacha O., który obecnie ukrywa się. Ale skoro się ukrywa, to mogę powiedzieć, że to chłopak z Warszawy i pisze do mnie listy, ale ja nie mogę pisać do niego, bo nie wiem, gdzie on przebywa. Z jednego listu wyjął zdjęcie Stacha i zapytał: czy ty też nie znasz? Mów prawdę, ty akowskaku, bo my i tak wszystko o tobie wiemy. Postanowiłam powiedzieć prawdę. Potem byłam pytana, co zrobiłam z bronią, którą przechowywałam. Powiedziałam prawdę, ale oni nie wierzyli i zaczęli mnie okładać gumowymi pałkami. Z początku bardzo bolało i krzyknęłam parę razy, ale kiedy popatrzyłam na te chamskie gęby, to przestałam krzyczeć i pomyślałam, że choćbyście mnie zabili, to nic wam już nie, nie powiem. Około trzynastej zostałam zwolniona do domu. Po dwóch latach pracy w Świę-, Święcicach wyjechałam do Nowego Targu i zamieszkałam z mężem u teściów. Mąż w tym czasie obronił pracę magisterską z historii i podczas wakacji postanowiliśmy poszukać pracy w Nowym Targu. Dla mnie pracy nie było, ponieważ z Miechowa przyszła ze mną opinia, że była mocno zaangażowana w Armii Krajowej jako magazynierka broni podczas burzy w oddziale partyzanckim Olgierda Jako sanitariuszka plutonu i łączniczka.
Dopiero w wolnej Polsce pani porucznik Krystyna Kudela została uhonorowana za swoje zasługi. W tym roku obchodzimy osiemdziesiątą rocznicę przemianowania Związku Walki Zbrojnej na Armię Krajową i dziesiątą rocznicę śmierci porucznik Krystyny Kudeli. Mamy nadzieję, że nasz film będzie hołdem dla naszej bohaterki.